Są bardzo małymi rybkami, niewielkie zbiorniki potrzebują. O, tutaj właśnie mówiłem i one sobie zjadają tego właśnie zatoczka, gryzą go, usuwają mu muszlę. No i otoski są bardzo fajne, nie potrzebują wielkich zbiorników, ale zbiorników, no i po prostu są takie mikrozbiorniki. No i są niewielkie po prostu. Taką niewielką wersją zbiorników. No i kosiarki to już, jak mówiłem, zjada. Nie idzie ich rozmnożyć, ale zjadają wszystkie glony, wszystkie. Znaczy u mnie nie ma plagi glonów, no i po prostu nie idzie ich zobaczyć w akcji, no. Ma też glonojada, o którym już wspominałem, czy zbrojnika. Nie widać go dobrze niestety, ale nie chcę też tego, no, całego... O, widać jego ogon. Jego ogon wystaje. No jest gigantyczny. Jest gigantyczny, na serio, to jest gigant. Taki jest. Taki jest, no. Gigantyczna ryba. Ma też samiczkę i jest romans między nimi, z czego się bardzo, bardzo cieszę. Moje marzenie się spełnia przy tym, bo chcę je rozmnożyć, to jest moje marzenie. No i też jeszcze wam pokażę, że no, teraz wam pokażę bojownika. Bardzo znaną rybę, co jest samotnikiem. Jest samotnikiem. Go widać tam. I on zjada różne ryby, różne takie stworzonka, takie typu dawałem mu larwy moli. No i jeszcze ochotka, o której już wspominałem, wodzienia, czyli komary. Takie larwy komarów, co kupowałem też w sklepie Neon akwarystycznym. No i miałem też samiczkę. Samiczkę miałem, była para kiedyś, ale nie, chyba nie z nim. Chyba nie z nim. No, chyba nie z nim ta para była, ale nimi było łagodniej, nie było walk, znaczy one się goniły, no wtedy no samiec umarł, samiczka była dwa razy była w parze, no i ona w czasie, no i po czasie umarła. Chciałem mieć drugiego bojownika w tym mniejszym akwarium 50-litrowym, co było ono pierwszym akwarium.
A to ma 70 litrów. O, jaki ogon. No, taki mały ogon ten zbrojnik. Ale wracając do bojownika. Jest bardzo inteligentną rybą. Jest bardzo inteligentny, fajny. No, też by chciałem je rozmnożyć, ale to nie jest jakieś marzenie. No i teraz przedstawię wam ryby z drugiego akwaria. O, no i jeszcze wczoraj, jeszcze dzisiaj rano, no te ryby, co są podobne do okonia, czyli pięciopręgi, były jeszcze po południu w moim akwarium, ale ja je przeniosłem, bo pomyślałem, że tu będzie im lepiej. Tak zdecydowałem. No i tutaj spływają, a do tego akwaria się też zaliczają. No i już mówiłem o kiryskach pigmejach, ale nie wspomniałem o tetrach jeszcze. No i te ryby to troszeczkę przypominają piranie. I mają nawet zęby, jak się takich je zbliża. Nie są piraniami. Są oczywiście chyba nawet barwione barwikami, a więc niezbyt je lubię. Jedynie tu są, niech dożyją sobie starości spokojnej. A nie, że będą przesadzka, no i od razu zdechną. No i ogólnie tak. Żeby miała spokojną starość tu są. No i tu mam właśnie jaskinię. Tu mam jaskinię, w drugim akwarium też widzieliście jaskinię. No i tu w akwarium tym nie ma za wiele no ryb, gatunków ryb, głównie kiryski jest najwięcej. Mieczyki, kiryski, pięciopręgi, tetri i tyle. I tyle. O, i jeszcze był piskorek, no był piskorek, no. Był piskorek, o którym w ogóle zapomniałem istnienia przez długi czas. No tak, no tydzień po kupieniu dopiero sobie przypomniałem, że jest w tym akwarium, ale śladu po nim nie ma, bo gdzieś musi być. Nie chcę też rozwalać tutaj w akwarium. I w drugim akwarium, no już mówiłem, że mam no jaskinię, ale powiem teraz teraz powiem o ślimakach w tym drugim akwarium. W tym drugim akwarium o ślimakach tu będą takie same ślimaki, a więc tutaj o ślimakach nie będę wspominać.
Zacznę od helmetów tego czarnego ślimaka, co jest z tyłu. Jest tu dość dużo jego muszli. No i on zjada glony, jest moim zdaniem bardzo fajny, ale ten tutaj ślimak chodzący to nie jest no helmet, to jest Eitina zebra chyba. Eitina zebra chyba. No i on ma takie ubarwienie tak ciemne, że przypomina strasznie helmeta. No i te helmety ogólnie są strasznie opancerzone. No, podobnie do nich, ale ona... Szkoda, że ani nie jest helmetem, ani nie jest taka, nie ma normalnego ubarwienia do nich, jest taka strasznie ciemna. I to mi tak trochę przeszkadza, no. I z nią jest taki problem, że ona mi wychodzi i jest czasami na pokrywie i tu chodzi. Tutaj. No i to jest dość duży problem przy tym. No i przy tym jest dość duży problem. No i postanowiłem, żeby mi nie uciekła z akwaria, tego co tam mam w tle, żeby mi nie uciekła przypadkiem i została zesuszona, bo miałem kraba panterę. No i z nim się stało, co myślicie, że mi uciekł i zesuszył się. No i nie wiadomo gdzie jest, no. Co się z nim stało w ogóle, ale pewnie się zesuszył. No i po prostu miałem go początkowo w tym 70-litrowym akwarium, a później był w tym 50-litrowym, bo zabijał mi ryby. Mam jeszcze... No i tu jest właśnie helmet, go tutaj widać. No i właśnie mam jeszcze ampularie, które nie oskarżajcie mnie, że jakieś, że to... Wiem, że te ślimaki są zakazane w sprzedaży. No niestety, przez Unię Europejską, ale ja go kupiłem jeszcze przed zakazem, a więc ogólnie nie no, szkoda, że zostały zakazane w sprzedaży, ale jak się ma w domu, to spokojnie, no. Nie kupiłem go, przecież już jest taki, no, już sporawych rozmiarów, widać, że ma swoje lata. Miałem też aż takiego ślimaka ampularia. Mam też kuzyna ampularii. Znaczy ona śpi przez długi czas. Ogólnie nie wiem, czy mi umiera, po prostu szkoda, że zostały zakazane po prostu przez Unię Europejską.
No i też z kilisków to ja zapomniałem o takim kropkowanym i on jest z tyłu. Ale wracając do ślimaków, to ten brat, ten kuzyn ampularii, nie wiem, czy jest kuzyn ampularii, ale jest strasznie podobny wyglądem. Jest fioletowy, już wam go pokazuję. No i właśnie on jest taki, no. Maluteńki. Już wam go wyciągnę. O, taki, taki. Taki jest. No i on jest fioletowy, kuzynem, bo widać po nim bardzo dużo podobieństw. Jest bardzo dużo z nim podobieństw. No i, ale nie jest tym samym gatunkiem. Oczywiście ampularie są żółte i pomarańczowe. Tak głównie takie są. No i to jest po prostu siostrzany ślimak, ale już wam pokazuję świderka, ale ślimaka, którego nie widać za dnia zbytnio. On jest zakopany w podłożu. Mam też w tym akwarium drugim Helenkę. No ale Helenka jest bardzo podobna do świderka. I już wam pokazuję tego świderka. O, i to jest właśnie ten ślimaczek, ten niepozorny. I tutaj też są takie małe świderki. No i on jest wiecznie zakopany. Ja musiałem ją kopać tutaj, żeby w ogóle był jeden świderek. I pomyśleć, że na całej połaci akwaria jest tak samo, jest tak samo, to jest to prawda, to jest to prawda. Tyle samo i tak dużo jest. Ja jeszcze mam takiego aż świderka, takiego świderka. I tam jest z tyłu. Czekajcie, już zaraz go wam pokażę, tylko muszę go wyciągnąć stamtąd. No, on jest tam głęboko w tych zaroślach tych. No. I to jest czysty monster. Na serio, to jest czysty monster, jeśli chodzi o rozmiary. To jest taki normalny świderek, a patrzcie, to jest mój pierwszy świderek. I on jest taki gigantyczny i on się normalnie zakopuje w ziemi i go rzadko widać. Ale teraz wspomnę o płazach w moim akwarium, co was zdziwi, że mam płazy w akwarium. To karlik szponiasty, czyli taka mała żabka. Właśnie tam jest z tyłu ten karlik. O, tam go widać, tam go widać. Karlika szponiastego już wam go pokazuję. Ale mam też takie ciemniejsze, o, tu jest taki mały, mam też troszeczkę większego. O, jest ta żaba. No i on się nazywa karlik szponiasty, jak już mówiłem. I on jest taki jaśniejszy, bo on chyba z czasem on był taki sam, ale z czasem on, no, on taki się zrobił i on jest na serio dość duży do tych małych.